Ja, elfy, tutaj Olka i moi drodzy, dzisiaj witam was w moment. To nie jest mój sąsiad. Gra mega mi się kojarzy, kochani, z Papers, Please. I proszę bardzo, możemy już rozpocząć. 5, 4, 3, 2, 1. Czyżby to był filmik, jakiś instruktaż? Tak, oczywiście, kochani. I ten filmik jest zrobiony przez jakąś firmę DDD. I o mój Boże, okej, dobra, przemilczmy to. Wiadomo, to jest, kochani, gra horror, więc lepiej się przygotować. Wiadomo, tutaj właśnie oglądamy ten film, ponieważ jesteśmy nowym pracownikiem i nasza robota to jest ogarnięcie, czy ta osoba, która chce wejść do naszego budynku, jest prawdziwa, czy jest może sobowtórem. Sobowtórzy mają taką możliwość, aby się zmienić w jakąś inną osobę, jakby wiecie, udawać jakąś inną osobę, jednakże jest to łatwo wykrywalne, ponieważ często pojawiają się również jakieś zakłócenia i po prostu mamy bardzo uważać na wygląd naszych klientów, po prostu sąsiadów, można tak to powiedzieć, oraz nie możemy ogarnąć, jakby nie możemy pominąć żadnego ryzyka, nie możemy pominąć jakiegokolwiek zakłócenia, ponieważ jeżeli wpuścimy tego gościa, to po prostu umrą wszyscy inni nasi sąsiedzi, wydaje mi się, w budynku. No i oczywiście, kochani, jesteśmy po prostu, można powiedzieć, osobą z ochrony i mamy obserwować bardzo dokładnie każdą osobę, która się pojawi. Co więcej, mamy do wykorzystania różne foldery z informacjami dotyczącymi każdego z sąsiadów i będziemy musieli tutaj wypełniać każdą listę po prostu na temat każdego z sąsiadów. Mamy tutaj jakieś dokumenty, które się będą pojawiać również w tej skrzyneczce i jeżeli ogarniemy, że jednak ten klient, też ten sąsiad, który po prostu nas nawiedza, jest sobowtórem, to możemy użyć tych oto przycisków, aby po prostu go wykopać, prawda? I oczywiście po prostu mamy, w momencie, kiedy rzeczywiście będzie niebezpieczeństwo, mamy zadzwonić na numer 3312, z tego co tutaj widziałam, aby się tej osoby pozbyć. Co więcej, mamy również możliwość zadzwonienia do naszego budynku, chyba do naszej po prostu jakiegoś, nie wiem, firmy, szefa, coś takiego. I ta praca jest bardzo ważna dla nas. Oraz oczywiście tutaj będziemy gratulować temu panowi ochroniarzowi, który po prostu świetnie sobie poradził w tym miesiącu. Bądź jak Henry, Henry nie przepuścił żadnych sobowtórów. Bądź jak Henry, ale nawet lepszy, no właśnie, ponieważ on tutaj wykonał swoją pracę najlepiej jak się dało. A my, kochani, mamy już naszą... Okej, mamy już, proszę bardzo, nasze biuro, mamy już nasze biurko. No i oczywiście, jak widziałeś na filmie instruktażowym, twoja robota to jest po prostu ogarnięcie czy prawdziwie sąsiadzi wchodzą do naszego budynku, czy to są sobowtórzy. I moi drodzy, tam przed chwilą były zdjęcia i charakterystyki osób, które możemy wpuszczać. Mamy również ogarniać dowody osobiste oczywiście, mamy ogarniać, czy te daty w dowodach wszystkie są w porządku. Mamy teraz luty 1955, to jest do zapamiętania. Dobrze, wydaje mi się, że te wszystkie trudne rzeczy nam się, moi drodzy, ogarną, jak zobaczymy pierwszego kliento, pacjento, sąsiada. Cześć, daj mi to, aha, czy kiedykolwiek tutaj marzyłeś sen, czy kiedykolwiek miałeś sny o tym klaunie? I każdej nocy na całym świecie bardzo wiele osób właśnie widzi tego klauna w swoich snach i jeżeli ten klaun pojawi się w twoim śnie, to nie masz, nie wiem, zagrać, nie graj w nim w jakąkolwiek grę, a jeżeli chcesz jakiekolwiek informacje dotyczące jego, to tutaj jest, moi drodzy, jakiś, proszę bardzo, chyba link do Itch.io. Przypuszczam, iż to jest gra tego samego twórcy, jednakże inna, ale my mamy coś istotnego. Halo, okej, on sobie poszedł, czyli po prostu on tylko chciał nam przekazać tę ulotkę. Dobrze wiedzieć, mamy naszego pierwszego pacjento, klienta, sąsiada. Tak, dobry wieczór do ciebie również. Czy ja... O, wspaniale, mamy, kochani, jego, proszę bardzo, dowód. Jest to Arnold Schmidt. Aha, w porządku, to jest taki numer, ale ja bym wolała popatrzeć, czy to jest na pewno to. Czy mamy tutaj w ogóle Arnold Schmidta? Mamy F0210. Zobaczmy. Tutaj nie ma czegoś takiego w ogóle, to jest pierwsza kwestia. Druga kwestia jest taka, że on mówi, żeby się pojawił 1971, a przepraszam bardzo, czy wcześniej nie było, że w ogóle teraz jest 1955? Czyżby on miał się urodzić 20 lat jeszcze w przyszłości? Mam nadzieję, że to dobrze ogarnęłam. Poczekajcie, zaraz to zobaczymy. Tutaj mamy chyba Alberta? Halo, tutaj go nie ma. Czy ja mam tutaj jakiś licznik czasu, ponieważ się boję? Jest Arnold Schmidt. Okej, trzeba to zapamiętać, ma wielkie po prostu brwi, tak, bo tutaj, moi drodzy, mamy charakterystyki, jak oni wyglądają. Ma również wielkie brwi, ma wielką tutaj, ma wielkie wąsy, ma mieć, proszę bardzo, czapkę, ma mieć również okrągłą głowę oraz krótkie włosy. Jednakże, kochani, on nie ma czapki i na tym zdjęciu również tego nie ma. Czy ja mogę zapamiętać jakoś ten numer, który tutaj się znajduje? Zapamiętajmy pierwsze cyfry. To będzie 778, a kończy na 322. Zobaczmy. 778 322. Teoretycznie wszystko jest w porządku. I ma kapelusz, więc ja bym mu otworzyła?
Nie wiem, będę musiała prawdopodobnie w montażu jakby zobaczyć, o co chodziło z tym, moi drodzy. O! Ten se po prostu wlazł? Czemu mi nie dał dowodu czy coś? Wy sobie wchodzicie, ja zaraz wam po prostu zamknę te. Zaraz wam drzwi zamknę, to jest nieprawdopodobne, jak oni... O! Bestie! Aha, a, cześć albo cokolwiek. Bestie, co ty masz tutaj na swojej, proszę bardzo, buzi? Myślisz, że ja się nie ogarnę? Absolutnie, że się ogarnę, proszę bardzo. To jest twój dowód osobisty i co to ma być? Jakby co ty masz tutaj na twarzy? Proszę bardzo, ona ma tutaj wejściówkę, kochani, i jej powód to jest: Jezus Maria, po prostu tutaj żyje czy cokolwiek i wracam ze szkoły. Ale wiesz co, powiem ci szczerze, nie wydaje mi się... Tutaj ty się w ogóle nie pojawiasz. Moi drodzy, tutaj w jej charakterystyce buzi ma, że mieć zmęczone oczy, jest. Ma mieć dwa kucyki również, ma mieć malutki nosek oraz twarze taką koło, no ale nigdzie nie wspominamy o tym, iż po prostu ona ma wielki, nie wiem, zamek na swojej buzi, tak? Przepraszam, ja, sorry bestii, ale ja tutaj cię muszę... Danger. Ty nie jesteś normalna, tak mi się wydaje. Czy ja mam do kogoś zadzwonić? Dobra, zobaczmy. Okej, dzwonię, udało się. Halo? Ochrona? Zabierzcie mi tę laskę. Tak. Skontaktowaliśmy się z DDD i cudownie, moi drodzy, jacyś agenci przyszli do nas i po prostu mamy poczekać na jakiś protokół czyszczący? Aha. Czekamy. Co więcej... O, dzień dobry, dziękuję serdecznie. Zabraliście tę taką dziwną, tak? Okej, mamy, kochani, możemy kontynuować naszą tutaj pracę. Co więcej, o, proszę bardzo, mamy checklistę chyba, aby sprawdzać każdego z sąsiadów. Dobry wieczór, proszę bardzo, ty tutaj musisz się ze mną tutaj ogarnąć, tak? Mamy takiego staruszka, kochani. Czy on jest gdzieś w naszych aktach? Zaraz ogarniemy. Proszę bardzo. Dobra, na razie nie ma tutaj. Może trzeci? Trzeci folder jest. Okej, McCloy Root Boys, dobra. Ma mieć charakterystykę wąsów, tak, wielki nos, tak. Tutaj taki, można powiedzieć, nie wiem, malutki zarost. Aha, i zawsze ma do tego czapkę oraz prawdopodobnie pali. No to wydaje mi się, kochani, że wszystko jest z nim w porządku. Nie wydaje mi się, że tutaj coś naprawdę dziwnego widzę. Czy ja mam użyć tej checklisty? Dasz mi ID swoje, czy nie będziesz mi w takim razie tutaj tego ogarniać? Co więcej, z tego co widzę, mamy również, moi drodzy, taką kwestię, którą musimy sprawdzić, czy on jest na dzisiejszej liście, więc to chyba chodzi po prostu o te nasze foldery. ID, ja nie wiem, jaki on ma ID. Czy ja mogę cię poprosić o ID? Nie mam pojęcia, dobra, zobaczmy, że nie. Appearance jest ok.
Entry request wcale mi go nie dał, więc nie. Zapytajmy się go, do tego nie dał mi ID, czy jest na dzisiejszej liście, jest, ale wolałabym się go spytać, może wiecie, przestraszyłam się tego, co się wydarzyło przed chwilą i okej, on po prostu zapomniał tutaj pokazać nam tej prośby, aha, po prostu jest mieszkańcem tego budynku i poszedł na zakupy. Ma to sens. ID proszę też wydaje mi się w porządku, a więc cię przepuszczę. Jesteś tak moim zdaniem ok. Zobaczmy kolejnego kliento, pacjento, sąsiada. Bestie! Kim ty jesteś? Dzień dobry. Wydaje mi się, że ty również jesteś na tej liście, jednakże sprawdźmy twoje ID. Louis Stingsley. Okej, poczekajcie. Najpierw zrobimy sobie tutaj oględziny. Tutaj jest Louis Stingsley, dokładnie. Ma mieć te wielkie lips, czyli usta. Ma mieć również tutaj taki pieprzyk, ma mieć, proszę bardzo, round face, czyli twarz koła oraz krótkie włosy. Czy ma ten pieprzyk? Ma ten pieprzyk, jest w porządku. Zobaczmy jej request. Aha, to również jest po prostu, moi drodzy, tutaj mieszkańcem. Co więcej, poszła spotkać się ze swoją matką. Wydaje mi się, że wszystko jest tutaj również w porządku. Zobaczmy jeszcze apartament. I rzeczywiście jest na pierwszej tej. Jest na pierwszym piętrze, a więc tutaj byłoby w porządku. ID entry request też, tutaj jest list i chyba ID też jest w porządku, prawda? Więc wydaje mi się, że tak. Perfekcyjnie. Super, to ja cię teraz przypuszczę. Czy możesz dla mnie otworzyć drzwi? Tak, mogę oczywiście. Irytuje mnie po prostu, że to się tak wszystko tutaj otwiera. Ale chyba wszystko jest w porządku z tobą. Ja trzymam rękę na pulsie, czyli na moim czerwonym... Na moim czerwonym guziku! Dzień dobry! Mhm. Czy powinieneś mieć tutaj ranę na twojej głowie, jakby ci ktoś mózg wyciął? Nie wydaje mi się, bo ja cię przyuważyłam. Ty jesteś... Który, słuchaj, który ty jesteś? Zaraz zobaczymy. Ty jesteś chyba... Nawet cię nie ma. Czy, o dobra, jest. Tak, moi drodzy, ma wielkie, proszę bardzo, tutaj brwi, ma okulary, ma krótkie włosy, ma buzię okrągłą, nie, ma okrągły nos, ale ma do tego buzię w kształcie kwadratu. Wszystko tutaj się ogarnia, jednakże, proszę bardzo, moi drodzy, nie ma w żaden sposób jakiejkolwiek wzmianki o wielkiej ranie na czole. Jeżeli on nie powie mi teraz, że po prostu poszedł sobie na miasto zrobić tatuaż na twarzy, to ja go absolutnie nie wpuszczam. Okej, tutaj jest, moi drodzy, że po prostu mieszkańcem i przyszedł z swojej roboty jako physicist.
Nie wiem, to jest albo medycyna, co z medycyną zostanę? Chyba tak. Nieważne, kwestia jest taka, że absolutnie, totalnie nie wchodzisz i możemy zacząć cię, proszę bardzo, spytać. Appearance nie jest taka sama. Właśnie, twoje czoło, dokładnie. Jakie jest twoje czoło? To nic, po prostu to zignoruj. Nawet się chłopak w żaden sposób tutaj nie próbuje wytłumaczyć? Nie, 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 totalnie, kochani. Dzwonimy do tych, dzwonimy do służb, proszę bardzo, 3, 3, 1. Halo, panowie, proszę go zabrać. On nawet, słuchajcie, nie próbuje w żaden sposób się wytłumaczyć. Po prostu powiedział, żebym zignorowała wielką kurczę bliznę na czole. No wydaje mi się, że to chyba tak nie powinno być. Czekamy. Cudownie, wspaniale, chodźcie tutaj do mnie. Super, zabrali go, jest, kochani, wszystko w porządku, możemy kontynuować naszą robotę, bardzo mnie to cieszy, więc czekamy na innych pacjentów, klientów, sąsiadów. Co więcej, chyba to jest today's list, albo w jakiś sposób może jakaś ściągawka. Dzień dobry, hej, od razu, moi drodzy, to co widzę, czy on powinien mieć taki czerwony nos? Zaraz go przyuważymy, poczekajcie, poczekajcie, tutaj go nie ma. Więc który by miał taki nos i czy tam jest napisane, że on powinien być czerwony? Nie, to nie ty jesteś. Aha, dobra, masz wielki nos. Rzeczywiście, moi drodzy, chociaż zdjęcie jest czarno-białe, to wydaje się, iż on ma jakiś kolor. Ma mieć wielki wąs, ma to taki jedno szkło, ma mieć czapkę oraz ma mieć, proszę bardzo, twarz na kole. Czy on ma mieć takie U malutkie? Tak. Ma mieć takie U malutkie. Co więcej, zobaczyłabym jeszcze może na której... Aha, ty jesteś po prostu, to jest mieszkaniec, a ty jesteś na dzisiejszej liście. Nie no, chyba wpuszczamy, nie wygląda zbyt dziwnie, chociaż moi drodzy, ja się troszeczkę boję. Niech da mi swój dowód. Czy on mi dał swój dowód? Dał mi swój dowód, więc w takim razie niech da mi swój powód, dlaczego wejść chcę do budynku. Okej, on zapomniał mi pokazać tego, więc zobaczmy. Jestem, proszę bardzo, tutaj mieszkańcem tego budynku. Moje mieszkanie jest na czwartym piętrze. Dobra, 3 i 4. Rzeczywiście byłby na 3, 4, ale... No nie wiem, myślę, że możemy go wpuścić. Raczej nie charakteryzuje się niczym takim podejrzanym. Ja bym raczej wpuściła. Zobaczmy dalej, kto przyjdzie. Moi drodzy, ja się troszeczkę martwię, że czegoś nie zauważę. I okej. Nie widziałam cię w żaden sposób. Dzień dobry, dawaj mi rzeczy. Tak, proszę bardzo. Co? O Jezus Maria, słuchajcie, mamy filozofa. Jaki jest sens życia, uniwersum, w ogóle świata i czegokolwiek innego? Ja bym dała, że miłość, bo tak się zgadzam, nie? Tak mi się wydaje. To tak nie powinno być. Do widzenia.
Aha, czyli może to jest, moi drodzy, jakiś wstępniak do zakończenia. Wybacz, mój drogi, nie mam zielonego pojęcia, jaki w takim razie jest sens życia. Bestie! Kochani, to ja się boję. Chyba po prostu nie ogarnęłam zbyt szybko tutaj całej tej sytuacji. Mogą być problemy, jednakże, Boże kochany, a jak ktoś umrze przeze mnie? No oczywiście, że ktoś umrze przeze mnie, bo tam... Musimy się skupić na przyszłości. Selen Schmerz? Dobra, zobaczmy jej, na którym ona piętrze powinna być. Poczekajcie, zrobimy sobie ściągawę. Miałaby być na pierwszym piętrze pokój czwarty. Aha, one są, słuchajcie, bliźniaczkami, dobra. I w takim razie ta ma tutaj na lewym policzku, więc powinna być Selen. Aha. I zobaczmy, czy rzeczywiście tak jest na dowodzie. Okej, to działa. Jaki masz powód, żeby przyjść? No, teoretycznie wszystko działa. Tak mi się wydaje, że jest okej. Zobaczmy w takim razie kolejną osobę. Ja trzymam rękę na pulsie, czyli na moim czerwonym... Kim ty jesteś? Dobra. Wydaje mi się, że ją kojarzę. Dobry wieczór, dobry wieczór pani również. Muszę przejrzeć na razie wszystkie pani dokumenty. Która to jest babeczka? Okej, to jest Mia Stone się nazywa, jest nauczycielem, ma długie włosy, malutki nosek, ma również piegi, owalną twarz oraz cienkie brwi. No to chyba wydaje mi się, że wszystko jest w porządku. Czy ona powinna mieć takie wielkie usta? Teoretycznie. Zobaczmy, kochani, w takim razie dowód. Mia Stone. Wydaje mi się, że wszystko jest w porządku. Jaki jest twój powód? Czyli ona po prostu mówi, że jest mieszkańcą tego budynku i przychodzi z jej pracy, gdzie jest nauczycielem. Wszystko się teoretycznie zgadza. Dobra, wpuszczamy ją. Zobaczmy dalej. Jej kochany, ta jedna osoba strasznie mnie martwi. To była autentycznie moja wina, że nie byłam w stanie zbyt... Dokładnie! Dobry wieczór, kim ty jesteś? Jezus Maria, wyglądasz po prostu jak jakiś, słuchajcie, macho man albo, nie wiem, fan Johnny'ego Bravo, jakichkolwiek czadów. Zobaczmy, czy ja kiedykolwiek, czy ja go w ogóle mam. Zresztą, powinno tutaj to być. Teoretycznie on powinien mieć na drugim piętrze. Jest taki koleś. Ma wielkie brwi, ma wielki uśmiech, ma bardzo mocną, kochani, szczękę i brodę oraz wielki nos. No teoretycznie tak, daj mi jeszcze swoje ID, słuchaj. Aha, tak, zapomniał to pokazać, ale lepiej wolałabym to sprawdzić. Isaac Gauss, dobra, i on się nazywa Isaac Gauss. No chyba wszystko jest w porządku, tak mi się wydaje. Ja bym go puściła, nie wydaje mi się, że coś nie tak z nim było. Przejdźmy do kolejnego pacjenta. Milkman! Dzień dobry. Okej, dzień dobry, mordo. Jesteś Milkmanem.
Francis Moses. Okej, na którym tutaj tym piętrze byś był? Trzecim. Dobra. Jest, rzeczywiście Francis jest milkmanem. Okej, ma długi nos, ma zmęczoną brodę, whatever that means. Ma zmęczone oczy, krótkie włosy oraz ma, proszę bardzo, tutaj czapkę. I to raczej wszystko jest w porządku. Zobaczmy jeszcze jego powód. To jest apartment na drugi, na trzecim piętrze. Jest apartment drugi na trzecim piętrze. To też się zgadza. No chyba tak, słuchajcie. Ja bym go puściła. Okej, kolejna osoba! Dzień dobry, miłego dnia. Bestii! Ja elfów nie wiem, czy wpuszczam, okej? Ja nie wiem, czy oni są na liście. Będę z tobą szczera. Elfy powinny siedzieć na razie w lasach. Zobaczmy, jest ta babeczka i bestii nie masz. Nie masz tutaj uszu, proszę bardzo, nawet się nie będę z tobą tutaj kolegować. Dawaj mi pytania. Mój wygląd? Co jest złego z moimi uszami? Dokładnie, co jest złego ten? To są normalne po prostu człowiecze uszy. Nie będę na ten temat, proszę bardzo, tutaj dalej dyskutować z nią, kochani. Po prostu bierzemy bagiety. Bierzemy bagiety, dzwonimy do chłopaków, niech oni ich zabierają, tak? To nie ma tak być. No dobrze, przyszli i poszli, więc czekamy na kolejną osobę i... Kochani, mamy, słuchajcie, dwie rzeczy na zasadzie udało nam się złapać trzech sobowtórów, ale mamy też dwóch sobowtórów, których wpuściliśmy i rzeczywiście jednego pamiętam, tak? To był przypadek, ale drugiego? Który to był? Nie mam zielonego pojęcia, no jednakże niestety dostaliśmy ocenę, kochani, B. W żaden sposób nie A, w żaden sposób nie S, tylko nawet po prostu B. No ale cóż, B jak będziemy próbować kolejnego razu, także jeżeli wam się podobało, to koniecznie dajcie łapkę w górę i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku, jeżeli się pojawi. Cześć!